Marek, Edek i Januszek trafili do zakładów produkcji nawozów w Brygidowie. Drugi dzień złomobrania, którym kieruje syn Marka, zapowiada się całkiem nieźle. Ta kolekcja złomu naprawdę robi wrażenie.
Człowiek. Jak go podniesiemy? Synku, jest bardzo ciężki.
Ja pierdzielę.
Tata, blachy to... Zobacz, dawaj, szybko, szkoda czasu, dawajcie.
Janek, bo to zablokujesz tam nam rzucanie tego.
Januszku, najpierw może kosz jakoś rzucić.
No to dawajcie, wrzucamy kosz.
Edek, rób mi oberka przodem tam tu. Dawaj.
Dobra.
Daję, daję, panie Edku, szkoda czasu, daję. Daję, daję. Ojciec, powiem ci, że jak załatwię złom, to mam większą energię, nawet upał mi nie przeszkadza.
To dobrze.
Z tym będzie problem.
To jest ciężkie, nie damy rady to wrzucić.
To mówisz, tato, że ciężkie?
Tak.
Pomóc ci?
Postawić to postawić, ale wrzucić będzie faktycznie ciężko.
Januszek, słuchaj mnie, mają tu widlaka, może palnik, weź pożycz, spróbuj, bo tak to nie damy rady.
No faktycznie ciężka, dobra.
Największy ze stalowych elementów przekracza możliwości mięśni trójki królów złomu, więc pozostaje liczyć na urok osobisty Januszka.
Halo, halo!
Co tam?
Mógłby pan na chwilę zjechać?
To już koniec?
Nie! Chodzi o to, czy by nie dałoby radę pożyczyć tego wózka, bo ta rura i ten piec strasznie ciężkie są.
Ten to mamy zepsuty, a masz uprawnienia?
Mam.
To mamy taki większy wózek, taki porządny.
No to pokażesz?
Dobra, to już schodzę. To wiesz, uprawnienia na pewno masz, tak?
Mam, mam.
To wiesz, wózek mamy porządny.
O Jezu.
No, kawał wózka.
A do czego to? Przecież to... O Jezu, to przecież... To sam tiry może podnosić.
A może ładowność ma taką, że możemy nas problemu jeszcze waszego całego busa podnieść.
O Jezu. Ja pierwszy raz widzę taki wózek na oczy w ogóle.
Takim wózkiem myślę, że każdy chce się przejechać.
Przecież to nie jest wózek, to jest jakiś traktor.
Marek, zobacz, czym Janek jedzie.
O Boże, jaka maszyna.
To jest dzieło sztuki.
Janek!
Co tam?
To też na złom?
Niestety nie.
Robiłeś coś takiego jeszcze w życiu chyba nie.
Ja spróbuję to zadziałać. Pan Edek podstawi się inaczej, ja podjadę pod tą skrzynię.
Jak ci się ustawić, powiedz?
W razie pan odjedzie.
Januszko! Na dużą skalę zaczyna.
Kto miał rację?
I to dobrze.